W Jerozolimie po długiej wymianie zdań przemówił Piotr do apostołów i starszych. Przemawia także i do nas. Trafiamy dzisiaj na Sobór Jerozolimski. Pierwszy Sobór Jerozolimski. I już tam trzeba było, wzywając Ducha Świętego, modląc się i poszcząc, wypraszać światło na rozstrzygnięcie kwestii. Można powiedzieć w skrócie, czy łaska Boża i miłosierdzie Boże i Jego wspaniałomyślność jest owocem naszej wierności i zachowywania naszych przykazań? Czy też może Jego łaskawość i wspaniałomyślność jest pomocą i uzdrowieniem i zbawieniem po to, żebyśmy właśnie pełniej zachowywali Jego przykazania? I wreszcie trzecia kwestia, o której mówi Jezus w Ewangelii. Jakie są prawa przyjaźni z Bogiem? Gdy Bóg nie odmawia nam niczego, o co Go poprosimy. I jak należy Go prosić, żeby otrzymywać. Prawa przyjaźni z Bogiem, czyli tego, który już jest oddany i zaprzyjaźniony i zjednoczony i oddany Bogu. Bo Bóg mówi, że On jest oddany nam. I to będzie właśnie przedmiotem naszego rozważania i naszej modlitwy, naszej dzisiejszej adoracji. Po to, żebyśmy trwali w miłości Bożej i abyśmy zachowywali jej zasady. Żebyśmy rozumieli, w jaki sposób Bóg nas umiłował, w jaki sposób pragnie umiłować tych, którzy Go nie znają, nie rozumieją i Mu się sprzeciwiają. W jaki sposób On chce ich do siebie przyciągnąć. W jaki sposób także my możemy wzrastać w Jego miłości i w jaki sposób możemy stać się prawdziwie Jego przyjaciółmi. Po to, żeby nasza radość w Bogu i Boża radość w nas były pełne i doskonałe. A będzie nam w tym pomagać także święta Rita, która przeszła tą drogę piękną, owocną, ale bardzo trudną i usłaną różami. Różami miłości, radości i zwycięstwa, ale też różami, które mają wiele kolców. Bo przez wiele aktów heroicznej miłości i przebaczenia trzeba nam wejść do Królestwa Bożego, żeby się w nim rozradować. Amen.
Bądźże pozdrowiony.
Hostyjo żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi.
Jezu Chryste, obecny w Najświętszym Sakramencie <coughs> ołtarza. Uwielbiamy Cię za nieskończoną miłość Twoją, którą przynosisz nam od Ojca. Uwielbiamy Cię za Twoją miłość, którą przynosisz nam, stajesz się człowiekiem i w zwyczajnej, ubogiej ludzkiej rodzinie trwasz przez 30 lat w ukryciu. Powierzamy Ci wszystkie okoliczności naszego życia, te wszystkie szare i trudne dni i obowiązki, te wszystkie trudne sytuacje, które są dla nas wyzwaniem i ciężarem. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Dziękujemy Ci także za to, że rozpocząłeś misję publiczną, że zacząłeś nauczać i objawiać nam Ojca. Dziękujemy Ci za Twoje miłosierdzie, za uzdrowienia, za łaskę i pomoc. Także za wewnętrzne uwolnienie od wszelkiego zła i zniewolenia. Dziękujemy Ci także za Twoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie, bo przez nie przezwyciężasz zło, grzech i śmierć. Dziękujemy Ci, że Twoje zmartwychwstanie już dzisiaj na nas wylewasz przez dary Ducha Świętego, które dla nas są tak cenne, bo z jednej strony ubogacają nas Twoją miłością, a z drugiej strony czynią nas Twoimi świadkami, zwłaszcza wobec tych, których kochamy, których nam dajesz i zadajesz.
Dziękujemy Ci za te wszystkie dary Twojej miłości i mądrości. Dziękujemy Ci za to wszystko i prosimy Cię, Panie Jezu, tak jak przyszedłeś do apostołów w wieczerniku, tak przyjdź także do nas. Przyjdź i obdarz nas Twoim pokojem, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Panie Jezu, Ty powiedziałeś do swoich uczniów: trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Panie Jezu, powiedziałeś to, ponieważ jest to bardzo ważne wezwanie, ale musimy się zastanowić, czy wypełnianie Twoich przykazań, pełnienie Twojej woli będzie dla nas bramą do Twojej miłości, czy też może Twoja miłosierna i przebaczająca miłość uzdolni nas do tego, żebyśmy Tobie się całkowicie zawierzyli, żebyśmy doświadczyli przebaczenia i miłości, żebyśmy ciągle stawali się doskonalsi, nawracając się z grzechów, nawracając się z naszych słabości i niewierności. Ty prowadzisz nas do Ojca, bo jesteś doskonały. Trwasz w Jego miłości, bo kochasz Go w sposób doskonały. Ale my jesteśmy na drodze do doskonałości i dlatego pragniesz nauczyć nas prawdziwych zasad przyjaźni z Bogiem. Pierwsza zasada polega na tym, żebyśmy przychodzili do Ciebie nawet jeśli jesteśmy niedoskonali. Przychodzili do Ciebie nawet jeśli jesteśmy grzesznikami i potrzebujemy Twojego przebaczenia i miłości. Bo to jest pierwszy krok do tego, żebyś nam wybaczył, żebyś nas umocnił, żebyś sprawił wzrost dobra i komunii z Tobą po to, żebyśmy byli silniejsi, także wobec zła. Dlatego w pierwszej kolejności pomóż nam zrozumieć, że Ty traktujesz nas z miłością i miłosierdziem, po to, żebyśmy także potrafili traktować innych z miłością i miłosierdziem. Bo być może my jesteśmy już jakiś czas w relacji z Tobą, ale być może inni Ciebie nie znają, nie rozumieją i jeszcze w Tobie nie są zakorzenieni. Pomóż nam przyciągać innych, świadcząc o Tobie przez miłość i miłosierdzie.
Okaż nam, Panie, Twoje miłosierdzie i okaż także innym, także miłosierdzie i zbawienie, bo wszyscy go potrzebujemy. Bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Panie Jezu, dobry pasterzu, prosimy Cię o wspaniałomyślną i miłosierną miłość, abyśmy, tak jak Ty ją nam okazałeś, żeby nam przebaczyć i przyciągnąć do Ciebie, tak dopomóż nam także innym przebaczać i przyciągać ich do Ciebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Święta Rito, pełna przebaczającej i wspaniałomyślnej miłości, która przyciągnęłaś i pojednałaś z Bogiem Twojego gwałtownego męża i Twoich synów, którzy byli pod jego wpływem i pod wpływem jego rodziny. Módl się za nami, módl się za nami. Panie Jezu, Ty powiedziałeś także w innych zasadach przyjaźni z Bogiem, że Ty jesteś prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec Twój jest tym, który go uprawia. To znaczy, że Ty jesteś krzewem winnym i dajesz się formować Ojcu, dajesz się prowadzić Ojcu, poddajesz się Jego woli, dajesz się posyłać na służbę.
Miłosiernej i przebaczającej miłości. I dlatego my też jesteśmy wezwani do tego, żebyśmy byli zakorzenieni, zaszczepieni na Tobie, Panie Jezu Chryste, prawdziwym krzewie winnym, bo jesteśmy latoroślą, słabą roślinką, która rodzi równocześnie z łaski Bożej wiele dobrych owoców, jeśli trwamy w Tobie, Panie Jezu. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfity. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w innym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że zaszczepieni jesteśmy w Tobie, w Twoim sercu, w Twojej miłości, w Twoim poddaniu Ojcu. Powierzajmy teraz Panu Bogu wszystko i wszystkich, i szczególnie te sprawy, do których Ty nas, Panie Jezu, wzywasz w miłości, przebaczeniu i wspaniałomyślności. Pomóż nam poznać wolę Ojca, żeby ją wypełnić, i pomóż nam. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Święta Rito, wybłagaj nam łaskę prawdziwej przyjaźni z Jezusem, prawdziwej przyjaźni z Bogiem Ojcem Niebieskim. Dopomóż nam, tak jak modliłaś się o łaskę przyjaźni z Bogiem dla Twojego męża, dla Twoich synów, także dla zwaśnionych stron, tak prosimy, wyjednaj tą łaskę także i dla nas. Bo kochamy Cię, Panie Jezu Chryste, i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Święta Rito, módl się za nami.
Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask strumienie, z serca Ci składamy korne dziękczynienie. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Ty nas wspieraj w znoju, strzeż przez życie całe, byśmy w serc pokoju Twą wielbili chwałę. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy stale doświadczali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Niech żyje Jezus zawsze w sercu mym. Niech żyje Jezus zawsze w sercu mym. Na zawsze, na zawsze,
Na zawsze w sercu mym, na zawsze, na zawsze, na zawsze w sercu mym. Niech żyje Jezus, zawsze w sercu mym.